Jak mogą wyglądać proste portfele pasywne? Najprostsze mogą się składać, uwaga, z zaledwie jednego instrumentu. Najbardziej konserwatywne osoby mogą zdecydować się na portfel sto procent obligacji, inwestując przez I K E lub I K Z E w detaliczne obligacje skarbowe w P K O B P, na przykład indeksowane inflacją E D O, w E T F na polskie obligacje przez rachunek maklerski, na przykład Beta E T F T B S P, czy fundusze indeksowe na obligacje zagraniczne z zabezpieczeniem walutowym, na przykład I N P Z U obligacje rynków rozwiniętych. Osoby o wysokiej tolerancji na ryzyko mogą wybrać portfel sto procent akcji przez I K E lub I K Z E, który może się składać na przykład z E T F-u na akcje z całego świata, jak iShares M S C I All Country World Index lub funduszu indeksowego, na przykład I N P Z U akcje rynków rozwiniętych. Osoby o umiarkowanej tolerancji na ryzyko mogą zdecydować się na E T F typu multi-asset przez I K E lub I K Z E maklerskie, który inwestuje jednocześnie w akcje i obligacje, na przykład Vanguard Life Strategy sześćdziesiąt procent Equity. Można też rozważyć O I P z portfelami cyklu życia sto zero lub osiemdziesiąt dwadzieścia, których proporcje wraz z upływem czasu systematycznie zmierzają w kierunku sześćdziesiąt czterdzieści. Oczywiście portfel nie musi składać się z wyłącznie jednej pozycji. Mogą to być na przykład dwa osobne instrumenty na akcje i obligacje, dzięki czemu mamy swobodę wyboru, jakie rodzaje akcji i obligacji chcemy mieć. To może być szczególnie dobry pomysł dla osób konserwatywnych, u których obligacje miałyby stanowić większość portfela i w części obligacyjnej chciałby uniknąć ryzyka walutowego. Można wówczas otworzyć na przykład jedno konto I K E lub I K Z E maklerskie, inwestując na przykład w E T F na globalne akcje oraz E T F na polskie obligacje skarbowe lub zdecydować się na fundusze indeksowe, inwestując osobno w fundusz akcyjny i obligacyjny. Można też rozważyć dwa osobne konta I K E i I K Z E. Przez jedno możecie inwestować na przykład w detaliczne obligacje skarbowe w P K O B P, a przez drugie w E T F na globalne akcje przez rachunek maklerski lub fundusze indeksowe. Warto jednak pamiętać, że utrzymywanie zakładanych proporcji między aktywami, czyli rebalancing, może być trudne lub wręcz niemożliwe, bo transfery między I K E a I K Z E nie są dopuszczalne. Liczbę składników w portfelu można dowolnie zwiększać. Szczególnie szeroki wybór opcji inwestycyjnych oferują rachunki maklerskie. Jednak wcale nie musi to być przepis na lepsze wyniki. Zwłaszcza jeżeli zakładamy wykonywanie rebalancingu i uwzględnimy minimalne wartości prowizji.